I wake to see your golden smile.
Ósma edycja Sercem Malowane właśnie się rozpoczęła. Dzisiaj mamy magiczną datę. Zobaczcie, drugi zero drugi dwa tysiące dwudziesty. Data, która niesie za sobą ogromny potencjał energii. Zobaczcie, kto dzisiaj z nami przyjechał, żeby pomagać naszym paniom. Proszę. Ola, Aneta, Agnieszka, Milena, Ania, <laughs> Magda, oczywiście Paulina i ja. <laughs>
And the world around us turns and fades to black. Together we'll hold back the sun.
Słuchajcie, to jest ósma edycja Sercem Malowane. Znów nas jest bardzo dużo. Znów jestem tak szczęśliwa, że jest to niedziela i chciałyście przyjechać, że chcecie dawać cały czas to swoje serce. Ja dziękuję przede wszystkim paniom, modelkom, bo tak nazywamy was modelki dla nas z, z rozszczepami, które przyjechały na, do nas na makijaż ust. Myślę, że to piękno, o którym marzyłyście, dostałyście i z nim dzisiaj wyjeżdżacie. Minergistkom z całego serca dziękuję, że chciałyście, że zrobiłyście tak piękne prace i jest moja taka ogromna prośba, ponieważ akcja się naprawdę rozrasta w całej Polsce. Są dziewczyny, które przyjeżdżają na akcję, są dziewczyny, które nie przyjeżdżają, a robią w swoich salonach. Bardzo dużo tych prac się teraz wykonuje. I bym bardzo Was prosiła, żebyście niosły cały czas to piękno do swoich gabinetów, żebyście chciały robić te makijaże, żebyście swoje wszystkie koleżanki zarażały taką chęcią pomocy, żeby malować te usta. Poza tym wiecie, że to, to nie jest tylko makijaż permanentny. My dalej możemy robić blizny, robić mikropunkturę. Jeżeli macie kontakty z lekarzami medycyny estetycznej, zachęcajcie lekarzy, żeby pomagali dalej w takim tworzeniu piękna tych ust. Ale oczywiście odsyłajcie tylko w miejsca sprawdzone, czyli nie w miejsca, które będą chciały sobie zrobić P R i reklamę, tylko w prawdziwe takie miejsca serca, które będą robiły to za darmo, z takim poczuciem niesienia bezinteresownego piękna. Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję i chłopaki, panie doktorze, panie doktorze, bardzo dziękuję, bo bez pana ta akcja też by nie miała większego sensu. Paulina, bardzo dziękuję za, że pomagasz nam w bliznach i w ogóle no wszystkim, którzy z nami są, ogromnie, ogromnie dziękuję. I dziękuję. <laughs> A ja brawa dla Was.
Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. In this moment forever.